Niemcy takiej sile sprostać nie mogli. Fabryki zniszczone przez alianckie samoloty, pozbawione surowców i energii, nie były w stanie wyposażyć dużej armii, dostarczyć niezbędnej ilości paliwa, amunicji, części zamiennych. Zdobycie Berlina było tylko sprawą czasu, ale prowadzący ofensywę na kierunku berlińskim marszałek Żukow tego czasu nie miał. Wiedział, że do stolicy III Rzeszy spieszy się bardzo dowódca pierwszego frontu ukraińskiego marszałek Koniew. Żukow nie mógł pozwolić, aby jego jednostki pozostały w tyle za armiami Koniewa. 16 kwietnia o godzinie 4 nad ranem ponad 20 tysięcy dział rozpoczęło morderczy ogień. Przez 35 minut na niemieckie pozycje spadała lawina pocisków, niszcząca ogromne połacie ziemi. Ale głównodowodzący grupą armii Wisła, generał Gotthard Heinrici, przewidział termin rozpoczęcia nawały ogniowej i kazał wycofać swoje wojska z pierwszej linii na pozycje oddalone około 8 km.